Ten smartfon jest naszpikowany sztuczną inteligencją. Honor Magic siedem Pro to bardzo funkcjonalny smartfon z kilkoma ciekawymi rozwiązaniami. Wśród nich znajdziemy system naszpikowany sztuczną inteligencją, która mniej lub bardziej się przydaje, no ale na pewno sprawdza się to świetnie przy zdjęciach, gdzie możemy zarówno usuwać coś już z istniejących fotografii, jak i polepszać jakość zdjęć, co w połączeniu ze stukrotnym przybliżeniem robi no świetną robotę. No bo zdjęcia są faktycznie szczegółowe, algorytmy też dorysowują trochę, sprawiając, że fotografia wydaje się realistyczna. W zestawie mamy też wydajne podzespoły, rozsądną baterię z ładowaniem stuwatowym, świetnie działają też wszystkie moduły łączności i z ciekawostek na pewno mamy też port podczerwieni do sterowania sprzętami w domu. Smartfon wygląda nieźle, ma też odporną obudowę, do tego mamy zaawansowane rozpoznawanie twarzy nie tylko kamerką, ale także czujnikami, podobnie jak to jest w iPhone'ach. Osobiście trzymam kciuki, żeby cena nieco spadła, aktualnie jest to w okolicy pięciu tysięcy złotych, jednak gdyby gdzieś pojawiła się jakaś promocja, no to może być to totalny hit. Co sądzisz o Honorze Magic siedem Pro? Czy u Ciebie taki sprzęt by się sprawdził? Daj znać w komentarzu. Zaobserwuj też po więcej technologicznych ciekawostek.